W ten pojebany mentalny trik bardzo ciężko na początku uwierzyć, ale on serio kurwa działa. Ja na początku mojej przygody z siłownią, a bardziej z trenowaniem miałem tak, że no nie za bardzo to lubiłem, no bo kurwa jednak robienie tych treningów, no to nie jest za przyjemna rzecz na początku, co nie? I to co zrobiłem, żeby regularnie trenować, to było przekonywanie siebie, że kurwa, ja kocham trenować. Mimo tego, że na początku tak nie było, bo kurwa, no na początku było bywało ciężko, co nie? No i jak sobie mówiłem, że ja kocham trenować, kocham trenować, to po jakimś czasie zacząłem zauważać, że naprawdę niektóre aspekty tego trenowania kocham. I na przykład miałem tak, że zacząłem kochać to, jak się na przykład czuję po treningu, jak zrobię naprawdę ciężki trening i wypierdolę z siebie całą energię praktycznie, to rzeczywiście po czymś takim czuję się serio zajebiście. No jak czuję się zajebiście, no to jak czegoś takiego nie kochać, nie? Jak, jak nie lubić czegoś, po czym się czujesz dobrze. I działa to dlatego, bo zobacz, wyobraź sobie, że jest jakiś potok i on płynie sobie w dół i ty próbujesz zapierdalać pod ten, pod górę, pod ten, płot, pod ten potok, pod prąd, co nie? No wiadomo, to jest trochę przejebane i jeśli nie masz dyscypliny Davida Gogginsa, no to raczej za długo nie pociągniesz. Może z tydzień, może z dwa, może z miesiąc, ale potem tak naprawdę wrócisz do starych schematów i ci się odechce, no i może przez chwilę będziesz fajnie wyglądał, ale później wypierdoli ci efekt jojo, no i może być trochę chujowo. A w momencie, jak siebie przekonasz, jak siebie samego zmanipulujesz do tego, że kurwa, w sumie to ja lubię to trenowanie, nie? No bo później fajnie się czuję po tym treningu i w ogóle, no to później jest coś takiego, że ty nagle znajdujesz się tutaj i zaczynasz płynąć z prądem, co nie? No i wtedy to jest proste w chuj. Ja właśnie przez coś takiego, ja regularnie już ćwiczę od czterech lat, no i w sumie zaczęło się od tego, że robiłem siebie w chuja trochę, co nie? No ale to mi pomogło, no i przez to wyglądam tak zajebiście, jak wyglądam teraz. Mam nadzieję, że to ci pomogło chociaż troszkę. I co? Siema!